Hej, hej, witajcie na tym szpilu.
Witam wszystkich w tym filmie. Jagiellonia Białystok gra z Legią Warszawa. Myślę, że jest to pożądany mecz przez kibiców Jagiellonii, ale Legii chyba też, bo nie wiem, czemu miałby nie być. I Jagiellonia wychodzi już z szansą, ale dobra, jeszcze moja piłka. Okej, nie tu chciałem podać, ale może wyjdzie dobrze.
Oj, Legia tutaj w tarapatach od pierwszych minut w Białymstoku.
Karny, karny.
Oj! Tego szuka ten zawodnik Jagiellonii właśnie. O Jezu.
No tak. Czerwona kartka, co się dzieje?
W drugiej minucie. To się zaczyna fatalnie dla stołecznego klubu.
Okej, druga minuta, kibice Jagiellonii już są uradowani z tego powodu. I teraz jeszcze jest szansa na strzelenie, ja strzelam w środek oczywiście.
Nie!
Gol!
Nie!
Gol od słupka, ale fart. Wiesz, czemu nie obroniłeś chyba? Bo ja nie zrobiłem jakby na zielono. Nie, ja przez przypadek zrobiłem jakby...
Wiem, ale tego się chyba nawet nie dało bronić, bo to od słupka było tak jeszcze.
No tak, ale mi chodzi o to, że dzięki temu, że ja źle to zrobiłem, to on by celnie strzelił.
No tak, tak.
Dlatego przez to, że ja źle tam wytimingowałem, to strzelił niecelnie i od słupka wpadł. Ale nie wiem, chyba też byś nie obronił, bo ty się tak w dół rzuciłeś, a nie w górę.
Nie, w górę właśnie, ale on poszedł chyba w dół po prostu.
Nie wiem.
Nie wiem czemu.
Ale ładny strzał tak od słupka. To prawie nie wpadło.
Taki klęc, ale ja muszę grać.
Ja myślałem, że to nie wpadnie od tego słupka.
Muszę grać w mniej zawodników od początku.
Dobrą stronę. Niestety, cóż można zrobić
Legia w ciężkiej
Jakie ty zmiany?
tak precyzyjnie?
sytuacji od początku meczu.
Kogo ty zmieniłeś?
Można tylko bezradnie rozłożyć ręce.
Napastnika.
Za obrońc, w sensie...
Środkowego obrońcy.
Okej. To grasz teraz...
Mądre przeniesienie gry na
No chyba zmieniłeś jakiś...
Formacją 3-5-1.
Lol.
Jędrzejczyk.
Albo 3-5-2.
Czemu tak?
Oj!
Co tu się dzieje?
Oj!
Co tu się dzieje? Może być już 2-0 i jest. Piękny początek meczu.
To się zaczyna fatalnie dla zespołu Gonzalo Feio.
2-0 i czerwona kartka. Tutaj może być jakiś pogrom kompletny. Tak się na razie zapowiada ten mecz.
No tak.
Nie wiem, co tu zrobił okej, kibic Legii Warszawa, piłkarz Legii Warszawa. Okej, w ogóle <laughs> widziałeś, co zrobił mój piłkarz celebrując tego gola?
Fatalny błąd.
Wbiegł w piłkarza Legii.
No, wybiegał wokół.
Nie, wbiegł w piłkarza Legii dosłownie. No też se biegał wokół, takie to było dziwne. Ale na razie, jeżeli tu nic nie pójdzie źle, to zapowiada się jakiś wysoki wynik dla Jagiellonii. Chyba że tutaj Legia coś zrobi, ale na razie strata.
Tutaj naprawdę musiałby się stać jakiś cud w tym momencie, żeby odwrócić to spotkanie po prostu, bo granie z czerwoną od drugiej minuty nie jest dobre.
Oj.
Ale właśnie tak się może stać!
Nie! Co?
Nie, jest bramka! Jest bramka!
Samobój!
Jest bramka!
Jaki samobój od bramkarza się odbija piłka. To jest... No samobój.
Ale bramka!
Ja.
No mecz sezonu to się na razie zapowiada.
No może tak być. Dobra, teraz...
Jest samobój bramkarza, tak się zaliczyło. I słusznie.
No tak, ja słyszałem już, jak komentator mówi, że jest samobój. Dobra, muszę podać gdzieś, żeby nie było znowu, że stracę piłkę. Dobra.
Czyli Legia w wysokim pressingu, ale w 10 osób to nie jest chyba dobre.
Nie, nie przejdzie ta piłka.
Ale dobrze, przejęcie.
Mogłem strzelać chyba. Co tu zrobiłeś?
Oj!
No.
Co teraz zrobi?
I gol.
I jest bramka, to jest
3-1. Co tu się dzieje? 10. minuta meczu. 11. Co to jest za mecz w ogóle?
w 11 minut 4 gole i czerwona.
Okej, to jest w ogóle jakiś najbardziej szalony mecz w Ekstraklasie ostatniej dekady.
Tak. Już komentatorzy dosłownie się cieszą, że mogą to komentować.
No, ten mecz to będzie za granicą. Się o nim mówiło, co tu się dzieje?
Jaki błąd!
Ale czysto.
I akcja, nie. Jest gol! Co tu się dzieje?
Jezu, co tu się dzieje?
4-1! Okej, co tu się dzieje? W ogóle, jak tam widziałeś, jak się w ogóle, nie wiem, popychali? Dobra, biegnę w ogóle w tego piłkarza znowu.
No.
No chodź, no nie, nie dobiegłem.
To powinno być już żółta kartka za to, co ty robisz.
Nie wiem.
Sprawnie uporał się z obrońcą.
Ale Tobiasz się minął z piłką też.
Ale przede wszystkim
Okej, co tutaj w ogóle się dzieje?
Tragedia po prostu.
Dobra, może uspokójmy trochę tą grę. Chociaż myślę, że kibicom...
No Legia musi na pewno, bo to, co się dzieje w klubie z Warszawy, to jest hit.
No tak, no to na razie te moje bramki to były w większości po błędach twoich. No ale nie wiem, ja nie będę w sumie narzekał na to.
No tak.
Kolejna akcja Jagiellonii tutaj. No i strata niestety.
Ale szybko stączona.
Chociaż, dobra. Nie przejęcie, no jak?
Ale teraz wychodzi z dobrym atakiem Legia.
Ja to przejąłem, ale on sobie jakoś dziwnie wypuścił. Okej.
Zagrał, będzie groźnie.
Gol.
I gol na 4-2!
4-2 w 15 minucie, co tutaj się dzieje? Okej, nie wiem.
Cała Legia jeszcze wierzy.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki.
Chyba media na całym świecie będą pisać o tym meczu, że jakiś w ogóle najbardziej szalony mecz
Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasięgu
W historii.
piłkarski miał miejsce w Polsce w tej kolejce, w ten weekend, bo rzadko się spotyka tyle goli na meczu.
obrony. Chyba trudno o lepszą sytuację, choć przy okazjach sam na sam czasem niełatwo zdecydować, czy lepiej postawić na siłę, czy technikę. W tym
No to jest prawda.
No
wypadku udało się
Jeszcze w
i strata jakaś.
mocnym strzałem.
takiej minucie jeszcze czerwona kartka i błąd Jagiellonii. O, ale tu szybkie przyjęcie.
Dobra, odbiór. No nie, ej, dobra, to było groźne w ogóle.
Ale tu też i to będzie chyba pobieda Legii. Jednak nie.
Interwencja i zaczną z
Tam groźny wślizg był taki. Dobra, może uspokoję trochę do bramkarza.
Coś. Okej.
No czemu by tak nie zagrać?
No tak można również.
No, często, często tak chyba grają w tych czasach kluby.
Tak można. Oj!
Okej, on to złapie? No on to złapie z główki.
A raczej tak nie grają.
No tak to nie, ale no tak do bramkarza to podają często. Dobra.
Możliwe.
No nie, przejęcie podania.
Okej, dobrze, dobre przyjęcie.
O, tu też mógł przejąć mój piłkarz, ale nie przejął.
I długim podaniem wyprowadzenie. Na drugą stronę.
Dobra.
Nie.
No nie, no.
Oj!
No co?
Ciekawie zaczyna wyglądać ta akcja wojskowych.
Dobra. To bot przejął, ja nim nie sterowałem. Ja sterowałem tym drugim tam piłkarzem.
No co?
Dobra, i zapowiada się...
Oj, jaka akcja!
Nie! Chociaż?
Nie, tu będzie chyba zepsuta.
Nie, jakby jakiś, nie wiem, wylew bramkarza był, to może.
Łapie piłkę.
Ej, lol, jak przejął w ogóle.
Oj, to jakieś szybkie przyjęcie.
Jak się poświęcił, żeby tą piłkę w ogóle odzyskać. Nie!
I korzyść
Chyba będzie faul. Co powinien być?
A szkoda, że tutaj faul, a nie ten drugi.
żadną korzyścią. Dlatego wracamy do tamtego przekroczenia przepisów.
Nie, to drugi nie był faulu.
No,
Słuszna decyzja.
Oj!
w sumie chyba.
Rożny.
Dobra, to było po zawodniku.
Ale piłkę dośrodkowanie z rzutu rożnego.
Po zawodniku piłka poszła. Oj, to chyba też będzie rożny, tak?
Nie, słaby strzał. Chyba że to rożny.
Nie, jednak nie.
Nie.
Myślałem, że rożny.
Po prostu tak słaby strzał. Co to jest?
Jaki błąd bramkarza!
Dobra.
Nie, to... Oj, ale jednak był to groźny dość strzał.
No, było to dosyć groźne. Takie po ziemi i przy słupku. No mógł być gol, jakby tego nie obronił. Musiał się wysilić, żeby to obronić bramkarz Legii.
Wszołek biegnie. To Diaz, ale akcja!
I 4-3.
I Legia na 4-3!
Okej.
Bez jednego zawodnika.
To się skończy, nie wiem, 10-7 albo 8-6.
Może być tak, że druga połowa będzie kompletnie bez bramek.
No może też w sumie tak być. Jak teraz się uspokoi ten mecz, bo w sumie się uspokoił.
Tyle się nastrzelali.
Tak przez 10 minut nie było goli, chociaż to w sumie i tak jest jakby mało w normalnych meczach. To by był spalony, ale ty to na szczęście przejąłeś.
No, przyjąłem, ale tu będzie być źle.
Nie!
I jaka obrona teraz!
No dobra, on się w ogóle później czołgał po tej murawie.
Trochę tak.
I tu mógł ktoś przejąć tę piłkę, ale niestety nikt tego nie zrobił. Okej.
Ale akcja Legii.
Co się zrobił? On zgubił się z piłką, ale nie... Dobra.
Jak?
Słaby strzał nad bramką.
Tego nie strzelił.
Fatalne bardzo.
Chyba za mocny po prostu był. Jak w ogóle jasno tu jest, co jest?
No, właśnie.
Takie dziwne to było. Dobra. Dobrze, że wrócił z tego spalonego, ale i tak to podanie nie przeszło. Chociaż odbiór jest Nie!
Oj! Błąd wielki.
Nie przejdzie.
Oj! Wielbłąd tam prawie był już.
Przerwana przez czujną obronę.
Okej, w drugą stronę teraz to samo. Tu faul jakiś.
A to był faul, ale leci dalej przywilej.
Korzyść na rzecz Legii. Dobre teraz zagranie na przedpole.
Nie.
Marqual!
4-4, co to jest?
4-4, co tu się dzieje? Z 4-1 na 4-4. Co za mecz w ogóle? Oj, tutaj Legia atakuje.
No nie, strata. No nie, co? Dobra, przejęcie.
Oj.
Musieli wymyślić coś
Niestety przyjęcie.
Teraz może jakaś akcja.
przez taką defensywę.
Oj!
Dojdzie to podanie.
Podanie do Imaza.
I może jakiś tapin? Nie, za daleko poszedłem.
Nie ma czasu, nie ma czasu.
Za daleko poszedłem.
Tapina. No. Oj, tutaj przeszło przez każdego to.
Dobra, przeszła ta piłka.
Oby się nie zemściło.
I prostopadłe podanie. Kolejne prostopadłe i gol. Nie, nie doszedł do tego.
Broni bramkarz znowu. A to będzie chyba powrót do faulu.
I koniec. Nie, co? O lol.
Wznowi grę od rzutu wolnego.
Powrót do faulu.
Zabawne. Dobra, to co? 5-4.
<laughs> Nie.
Okej. To patrz na to.
Ale to jest syf. Ale syf.
Chociaż bramkę.
Jakie gówno. <laughs> Okej, wow.
Ale raczej żadne zagrożenie tego nie stanowiło. Chociaż mógł tutaj popełnić błąd bramkarz.
Ale go przeszedł!
Nie, teraz ucieka.
Dobra.
Nie! Ale ładnie go przeszedł tam za pierwszym razem i tu prawie odbiór?
Przewidziałem, gdzie pójdziesz. Nie będzie.
Oj, dobra, to jest żółta kartka.
Oj, tu groźny dość ślizg, to powinna być żółta kartka.
Żółta jest chyba. Jest żółta kartka za to.
Jest, tak.
Raczej zasłużona. Dobra.
Nikt nie będzie się z nią raczej kłócił.
Oj, znowu taka akcja. Gol. Nie gol. Ale dobra.
Nie, jaki błąd!
Bramkarz nie łapie piłki 5-4.
Bramkarz nie powinien parować jej przed siebie.
Gdzie on biegnie znowu w ogóle?
No.
To, nie wiem, Jesus Imaz to był? Jak tak, to były piłkarz Wisły.
No.
Tak, Jesus Imaz z hat-trickiem w ogóle.
To jest on. Oj!
Co mówiłeś?
No to, że tak, to jest on.
Olol, odbiór. Ja wiem, że to jest on, bo on przeszedł do Jagiellonii. Teraz też Miki VR przeszedł, ale to...
Zgadza się, ale to już... Oj!
To było groźnie.
By dośrodkowanie doszło.
Oj, ale tu jest nadal groźnie. Tylko że w drugą stronę tym razem.
Okej, ty widzisz, jaki jest wynik, jest 41 minuta, jest 5-4.
Plecy obrońców.
To chyba nie jest normalny wynik.
I może być 5-5!
Wyrównać!
No tapin niasty. Dobra, łapię to.
Jak blisko!
Na razie to twoje bramki były bardziej jakby z tego, że ty ładnie no tak, a moje to takie po błędach.
Alomerović łapie. Po wypracowanych akcjach. No.
Dlatego no tu można winić bardziej twojego bramkarza niż mojego, że źle Co tu się dzieje?
Oj!
Kolejny błąd. Nie, co?
Palony.
Się czasem ciężej popracować.
Kiedy?
No teraz, przy tym powstaniu. Chyba.
Nie wiem, nie widziałem. Imaz w ogóle kontuzja. Strzelił hat-tricka i dostał kontuzję.
Ale przerzut.
Mądre przeniesienie gry na drugą flankę.
Dość smutne.
Oj.
Ale przeszedł.
Piłka jednak nie opuściła placu gry.
Dobra, przejmę to.
Ale wrzutka!
Nie, dobra, nawet nikt tego nie dotknął.
Nie!
W sumie nawet lepiej.
Tam nieco precyzji.
Teraz w ogóle brawa za coś.
Jest informacja zza linii bocznej.
Dobra, ładnie.
Ale się położył. Niech sędzia to już kończy.
Jeszcze 2 minuty.
Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania.
I idzie akcja Jagiellonii. Bramkarz w ogóle wychodzi przez chwilę. Nie.
Ale przyjęcie i będzie wykop.
Kasuje tę akcję.
Jeszcze może odbiorą. Odbiorą!
Oj! Oj!
Chyba wracał ze spalonego. Karny jakiś.
I to będzie rzut karny.
Rzut karny.
W ostatnich minutach jakiś przypadkowy rzut karny.
Jaki fart. No tak, strzelam w środek.
Ale błąd.
Szansa na odskoczenie drużynie przeciwnej.
Okej.
<laughs>
Ale chociaż żółtą kartkę dostał tam piłkarz Legii.
A, jestem w twojej głowie.
Się za kwadrans.
Druga połowa właśnie się zaczyna. Myślę, że kibice nie żałują pieniędzy wydanych na bilet na ten mecz, bo no to jest chyba jeden z najlepszych meczów Ekstraklasy ostatnimi czasy.
Tak, ostatnimi dawno.
I dalej jeszcze będą 45 minut tego meczu, także okej, odbiór. No jednak nie odbiór.
Chociaż jednak nie było odbioru! Jaka akcja się z tego rozpoczyna?
Nie, nie, co?
Nie.
Tu ktoś jednak jest.
Chociaż?
Ale dobra,
Po tym dośrodkowaniu.
Nie ma!
obrona. To było blisko, to było, żeby stracić gola.
Można powiedzieć, że to jest raczej najlepsza, że to była najlepsza połowa w historii Ekstraklasy.
Centra w pole karne.
Oj!
No, nic z tego nie będzie.
Dobra. Na spokojnie. Wygrywam jedną bramką przewagi, chociaż przy takim wyniku to nie jest za dużo.
Jesus Imaz.
Okej, to nie było na spokojnie. Taka dosyć poważna strata i z tego może być coś groźnego. I jest coś groźnego.
Joshua, ależ on to wszystko zrobił!
Ale broni. I nie wyjdzie.
Ale nie ma gola.
Wybije to, dobra. Nie!
Wszystko oprócz strzału było tu idealne.
Dobra. I teraz kontra.
Z tej akcji jednak nic nie wyjdzie.
Nie będzie jej.
Nie!
Bardzo dobry ślizg Jędrzejczyka.
Bardzo dobra interwencja.
Słychać oburzenie kibiców Jagiellonii, ale tu raczej nie było faulu.
Nie, oj, tutaj słabe podanie.
No nie.
Ale jednak przyjęcie.
O!
Oj!
Nie, no czemu tak słabo?
Nie ma.
Dobra, moja piłka. Żółta kartka.
Oj, tu ślizg na żółtą kartkę będzie.
Powinien zostać za to upomniany żółtą kartką.
To było groźne.
Taki wślizg mógł skończyć się kontuzją rywala.
Dość bardzo groźne, takie nawet na pomarańczową kartkę.
Może coś będzie z tego? Nie będzie.
Nie, to raczej nie ma szans z takim czymś. Oj, tutaj było... Oj, co to jest?
Nie ma to jak
Również faul powinien być.
A może będą szanse?
rywalowi od...
I są szanse z tego jednak.
Jest bramka, ale po bardzo kontrowersyjnym odbiorze piłki raczej.
6-4. No tutaj odebrał piłkę tak dosyć, no można powiedzieć kontrowersyjnie, chociaż nie wiem, według mnie faulu chyba nie było.
No i tak, i błąd bramkarza, złe ustawienie też bardzo.
No to było dziwne akurat, bo to nie był taki strzał w bok siatki, tylko tak bliżej środka nawet, ale jest gol. Jest 6-4. I Legia ma akcję, dobra, ładny wślizg.
Oj, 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 ależ odbiór.
O, tak to się powinno robić. Modelowy odbiór.
Dobra, wybicie. No nie, nie wiem, chciałem, żeby dalej wybiło, chociaż w sumie tam nikogo nie było trochę też. Więc nie mógł wybić na aut, ale to bym musiał B kliknąć, a nie X.
I rywal zostaje w tyle.
Ale akcja Legii.
Dobra, znowu odbiór.
Aj.
Na spokojnie teraz. Cofnięcie jakieś takie, chociaż mogłem iść w sumie z akcją, to było trochę głupie.
Prawie. No tak, to nikogo nie było mojego.
No ale może i tak coś tego będzie. Okej, nie będzie.
Aj, jakim podaniem
To było tragiczne.
Ależ ty to źle rozegrałeś.
wystawia pewnie kibiców na próbę.
Liczę na to samo z twojej strony, ale raczej nie będzie tego samego.
Obrona przysnęła, to będzie groźna sytuacja.
Nie.
Nie ma! Słupek!
Ale karny? Nie, nie ma karnego, bo ja cię tam sfaulowałem proszę.
Nie, bo to było, ta piłka wyszła już.
No tak, wiem. Dobra. Nie, co?
Ale słupek.
Ale jak? Serio słupek?
No.
Ja nie wiem, ta piłka tak szybko leciała, że nie...
Był słupek, bo...
No ja czułem wibrację na padzie.
Już mi pad mi zawibrował.
Zostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka.
No tak, ale ja tam w ogóle nie widziałem nawet tej piłki. Myślałem, że to wibracja, bo ja cię sfaulowałem, a nie, że słupek był. Może od tego była.
Uwaga, świetne prostopadłe podanie.
Oj. Oj. Nie, bo tam był słupek.
Oj, znowu takie...
Oj!
Jest skupiony.
Nie, co to miało być?
Dobra. Znowu jakaś niepewna obrona bramkarza, jakiś dziwny ten bramkarz.
Czemu on nie strzelił z pierwszej piłki, tylko sobie to przyjął? Przecież dosłownie był...
No.
Nie wiem, chciałem...
Ale też duży kąt mógł po prostu nie trafić.
No tak, no chciałem, ale chciałem z ostrego kąta spróbować. Nie wiem, czemu on nie wykonał mojego polecenia, jak dosłownie ja nimi steruję.
No.
Źle Jagiellonia, tracą piłkę.
To było dziwne. No ale na razie dwoma bramkami przewaga, chociaż to nie jest za dużo.
Ale to był ryzykowny ślizg, on ma już żółtą kartkę.
To nie był taki ryzykowny.
Tutaj dobry odbiór.
Dobra.
Jagiellonia coraz bliżej bramki. Co teraz zrobią?
Dobry odbiór. Tutaj również mistrza Polski z Lechem Poznań, czyli Skrzypczaka
Nie.
Ale nic z tego, bo pewną interwencją
Mateusza.
Dzięki za piłkę.
oddala teraz zagrożenie.
Okej, to będzie tragiczne. I co?
Oj, tu będzie bomba z daleka, ale taka nad
O lol.
To mimo wszystko
bramką dość.
Mocno leciała ta piłka, ale niecelnie kompletnie.
rozczarowanie.
Chyba po prostu zespoły oba opadły z sił po takiej intensywnej pierwszej połowie, co nic raczej dziwnego.
No w pierwszej połowie 9 bramek, w drugiej jedna na razie.
Wstrzymana. Out po tym wejściu przeciwnika.
Tak. Po prostu po tej pierwszej połowie czuli się, jakby grali już półtora meczu tak naprawdę chyba. Ale tutaj jest znowu akcja.
Uwaga, czy teraz będzie okazja?
Przesunąłem się bramkarzem, ale i tak nie trafiasz.
Nie ma!
Trzeba jeszcze
Ja się przesunąłem na bok bramkarzem w ogóle.
Nie, bo on tego nie obronił nawet, no.
Nie był to zły pomysł, tyle że zabrakło tu precyzji przy samym uderzeniu.
Ja.
Nie wiem, czy w ogóle to zadziałało, że się przesunąłem, czy nie było już za późno.
Powinna raczej.
Poszedł do przodu, od
Nie, no czemu on nie
Ależ to odbiór.
razu zrobiło się ciekawie.
podbił tak piłki? Ja chciałem, żeby tutaj jakiś karny był.
Ale piłka trafia jednak do obrony. Nic z tego nie będzie.
Czemu tu nie ma odbioru?
Ależ teraz otwiera się szansa na...
Okej.
Ale leci!
To może być fatalne.
Uwaga! Może strzelać!
No i nie, jest niestety.
Jest gol na 6-5.
Są już tylko jedną bramkę.
Tam też próbowałem się przesunąć jakoś bramkarzem, żebyś może w niego strzelił.
Wystarczy jedna składna akcja.
I w sumie było blisko, bo to było blisko, żeby to obronił nawet, ale nie na tyle, żeby to obronił.
Oj, jaki błąd.
Nie, jakie gówno, co ja o lol. Ty to specjalnie zrobiłeś? Chciałeś wycofać do bramkarza, czy...
Nie.
Okej.
Zostało 20 minut do końca tego meczu.
Okay. Tak właśnie dziwnie to wyglądało.
Ale leci akcja.
No nie. Dobra, tak czułem, że
Ale może teraz.
Nie!
podasz, dlatego się tak cofnąłem.
Wdowik, cwel!
Tak czułem, że tam podasz, dlatego się cofnąłem.
No właśnie, w ostatniej sekundzie w ogóle.
Bo tak tam szedł drugi piłkarz. No nie, no co to jest w ogóle?
Jagiellonia oddaje piłkę rywalom.
Czemu oni tak słabo podają? Tak prostopadle. Oddaj piłkę, dzięki.
Oj, to w ostatniej sekundzie to jest zabrana piłka. Ty, wkraczamy już w ostatnie 15 minut meczu.
Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję.
Czyli może być decydujące.
Nie!
Ależ dobre przyjęcie.
Gdyby tego nie przejął, byłoby naprawdę groźnie.
I słabe podanie też bardzo.
No tak. Nie wiem, co to było. Nie przejął tego.
Oj, tutaj prawie przejdzie i to może być wielka kara dla...
Oj!
Oj, czerwona kartka tutaj!
Czerwona.
Sędzia uzna, że
Musi być, musi
Czerwona kartka.
może tu paść bramka, będzie
być!
Będzie czerwona, no będzie.
czerwona kartka.
Cokolwiek innego niż czerwona będzie po prostu złą decyzją sędziego.
Jest czerwona.
Tak. Jest czerwona. I szansa dla Legii.
Okej.
Oj, jaki błąd w podaniu.
No i znowu są przy piłce.
Ty to misklikiem zrobiłeś, bo skipowałeś animację czerwonej kartki?
Nie, chciałem tak podać, ale nie do niego akurat.
Jest niezła okazja do kontry.
Dobra, dalej moja piłka.
Piłka do Tarasa Romańczuka.
Może druga czerwona? Nie, nie.
Tutaj próba wymuszenia jakiejś czerwonej, ale...
Udało się utrzymać przy piłce.
Po prostu podbicie piłki. No, no twoja wina byłaby, jakbyś zrobił ślizg.
Ależ podanie!
No, obrona próbuje
Nie!
Tutaj musi być bramka.
nadążyć za tą wymianą podań. Uwaga, czy odrobią straty?
Nie ma!
On tego nie strzelił.
I jaki fart boczna siatka.
No cóż, Tomku, powinniśmy tu mieć
Jaki?
Znowu się przesunąłem, dlatego też strzeliłeś bok, ale nie trafił twój piłkarz.
teraz remis. Takich okazji po prostu nie wolno marnować.
No.
Dobra, 6-5 jest dalej, więc to jest dobry wynik dla Jagiellonii.
Może teraz dobrze dobrać do partnera.
I może być teraz koniec meczu.
Ciekawe teraz podanie.
Nie! Co to było?
Nie, Sus!
Obrony, spójrzmy.
Co to był za strzał w taki...
Nie trafił czysto w piłkę chyba.
No tak. Ja pierniczę, mógł już tutaj się oddalić.
Bajecznie to teraz kiwnął.
O, dobra, nie, myślałem, że przejąłem. Mogła być już dwubramkowa przewaga, tymczasem tutaj jest akcja i to jest groźne.
Patryk Kun, teraz dobrze, w tempo.
Dobra, broń.
Nie!
Co dobrze teraz to broni.
80. minuta meczu.
Co się dzieje w tym meczu?
Wznowią z rogu boiska i będzie okazja do wyrównania. Być może jedna z ostatnich.
Wrzuca piłkę przed bramkę.
Jak?
Ciężko tam było trafić do siatki pod takim kryciem.
Słaby strzał.
Szkoda.
Nad bramką. I co, będę podawać między obroną?
No to by było, myślę, że zabijające widowisko takiego dobrego meczu.
Trudno się było spodziewać tego przed meczem, że będą tutaj prowadzić.
Myślę, że kibice teraz Jagiellonii krzyczą ole, ole przy każdym podaniu, więc nie wiem, czy to jest takie zabijające
Przecież to rywale mieli dzisiaj sięgnąć po tytuł. Masz rację, zobaczyliśmy inne oblicze obu zespołów. Jeśli nic się nie zmieni, można będzie
Szkoda kibice Jagiellonii.
widowisko.
powiedzieć, że dzisiejsi zwycięzcy zrobili pierwszy krok w kierunku
Myślę, że dla postronnego kibica na pewno.
No ale nie dla kibica Jagiellonii, co ty robi twój bramkarz?
ale teraz będzie szansa, musi to strzelić.
Ale broni, niestety.
Jezu!
Zagrożenie nie minęło, trzeba wybić.
Nie! Rożny chyba.
Jak to?
Rożny.
Jednobramkowe prowadzenie w końcówce bardzo łatwo stracić.
Dobra.
Mają rzut rożny, postarają się więc zwiększyć przewagę na Centra na Romańczuka.
Co ty zrobiłeś? No dobra, nie wiem, po prostu wyszedłeś bramkarzem. Lol. Jeszcze to dośrodkowanie zrobiłem z panenką.
Najprościej teraz jak się da, byle dalej.
Dobra.
Piłka do Tarasa Romańczuka.
Nie wiem, czy on tak umie nawet.
No właśnie nie wiem.
O, i tak to się powinno robić.
Wyglądało normalnie to dośrodkowanie.
Nie widzę, gdzie jest piłka.
Ja widzę. Nie! Nie!
Teraz przed szansą.
Ale będzie faul.
Karny co?
Przepisowe zagranie bardzo nieładne, a ma
Nie, powróci do faulów, bo tam była
Aha.
już przecież na koncie żółtą kartkę.
Myślałem, że karny jakiś losowy tam ten.
ostatnie minuty tego jak ważnego meczu.
Jakiś losowy faul tam był. Myślałem, że tam był jakiś losowy faul, ale nie było.
Na szczęście nie było. Zły strzał po prostu.
Jest strzał z wolnego, ale bramkarz
I Legia musi tutaj atakować wszystkimi zawodnikami po prostu.
Mogłem mocniej. Mogłem mocniej.
Nie, ale na pewno nie tak.
Dobra.
Ale chwila, bo mamy przeciętne podanie w tercji obronnej rywala.
Dobrze! Nie!
Jest!
O, gdyby to wpadło,
Ja pierniczę, 88 minuta.
Nie trafił zawodnik po prostu.
No ja mogłem chyba normalnie strzelić, a nie żeby podkręcił tą piłkę.
naprawdę dobra okazja, by podwyższyć wynik. Dobrze, że wciąż próbują, ale bardzo niecelnie tym
Co ty robisz?
Jaki błąd.
razem. Teraz jest niepilnowane.
Nie, broni to.
Jest!
Ale dobra.
Przesunąłem się godzinę. Czekaj, daj pauzę.
Moja piłka. Czemu?
Monitor.
Ciekawe ile doda do tej drugiej połowy.
Gdyby piłka wpadła do siatki, drużynie mogłoby nie starczyć czasu, by zmienić
Nie wiem jeszcze.
Tego widowiska.
wynik meczu.
Ale tu musi być jakieś dobre rozegranie. Nie. Nie było.
Nie było go. Jest atak Legii.
Nie!
Świetnie go teraz wypuścił.
Jakie podanie!
Teraz wystarczy tylko celnie uderzyć.
Wychodzi! Co? Co?
To musi wpaść!
To musi być gol! To jest bramka
Tak,
Mogłem nie wychodzić bramkarzem.
6-6!
to była kara za zbyt dalekie wyjście.
Mogłem nie wychodzić i mogłem też rozegrać to dośrodkowanie lepiej.
Kiedy się stoi na bramce, trzeba pilnować
Euforia w Białymstoku po
Bo ja
swojego
prostu.
tak myślałem, że mnie po prostu miniesz, jak wyjdę tym bramkarzem.
stanowiska pracy. No po prostu.
A nie chciałem, ja chciałem, żeby on przez chwilę stanął i chciałem się nim przesunąć, a już było za późno tutaj.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak.
Ja pierniczę, no.
Zupełnie jak z trenerskiego
No i 6-6 jest.
Jeszcze są minuty na wygranie tego.
Ale przede wszystkim spokój strzelca. Objechał tu bramkarza, jakby to był pachołek treningowy.
No niby jest, ale...
Ile doda? 3 minuty.
Bez faulu tu by było.
Przejęcie.
Dobra.
Nie.
Nie! No chociaż...
Nie!
Zegar tyka. Czasu jest naprawdę niewiele. Jeśli teraz strzelą, znacznie przybliżą się do wygranej.
Nie, rożny.
Jest.
Piłka poza boiskiem.
Rożne najprawdopodobniej. Nie ma. Po tobie poszło.
Znowu
Co? O lol. No to chyba już nic tu nie będzie. No raczej tu wybicie jest jedyną opcją. Żeby jeszcze była akcja i chyba będzie z tego akcja.
Będzie akcja do Legii.
Zrobiło się dużo miejsca na skrzydle dla Legii. Szansa! Czy przełamie impas?
I! I gol!
Bramka!
Piłka Jest gwizdek końcowy.
Koniec! Co za spotkanie!
I jakże trudno będzie im się pogodzić z rezultatem widniejącym na tablicy wyników.
Niewiarygodne!
To koniec marzeń o końcowym triumfie. Szybko poszło.
Tak, turniej jeszcze mógłby trwać, tymczasem dzisiejsi wygrani już mogą otwierać szampana, bo lauru zwycięstwa nikt im już nie odbierze. A co do przegranych, cóż, próbowali jeszcze odwlec ten moment, ale nieprzypadkowo im się nie udało. Jest nad czym pracować, panowie.